W słoiku będą się zbierały wszystkie niepotrzebne rzeczy, które nie chcemy, żeby na mięso padały. I potrzebny jest jeszcze wentylator do tego. Zrobiony z wiatraczka od komputera na szybko złączce. Nie wiem, czy dam radę. O, widzicie? Jest na szybko złączce. Tutaj tak to jest zrobione. Pudełko po robakach. Od dołu dziury, żeby wentylator mógł zasysać powietrze. Słyszycie? Słychać? Trochę wieje. Nic nie trzeba było robić, tylko skleić. Zwykły wentylator bez żadnych przeróbek, bez niczego. Skleiłem. O, spróbuję może jedną ręką. Stara szybko złączka. Zaskoczył. O, zaskoczył. Widzicie? A tutaj koniecznie trzeba zrobić tutaj idzie rurka 8 mm i ona powinna wychodzić poza ten trójniczek jakiś centymetr. U mnie chyba trochę więcej jest. Ósemka za grubej nie można dawać tej rurki, bo po prostu będzie za mała przestrzeń, żeby tutaj dym szedł stąd. Pokażę wam, jak to wygląda. O, widzicie? O tak, o tyle zachodzi. W środku to jest 8 mm, cienkościenna, mosiężna rurka. I tutaj będzie z chłodnicy będzie za tą rurką zasysane powietrze. O, szybko złączka bardzo dobrze się nadaje do tego. Wiertłem ósemką rozwierciłem i wbiłem rurkę. Później jeszcze jak będą jakieś pytania, to zrobię jeszcze jeden wentylator taki pokazowo. Można kupić ślimak. O, i on jest dobry na szybkozłączce, bo tutaj deszcz jemu nie jest groźny. To jest chłodnica. O, widzicie? To jest chłodnica, tak to wygląda wszystko. O.
To jest chłodnica. W chłodnicy jeszcze powinny być ustawione przegrody. O, w ten sposób, gdzie dym, żeby ten dym miał jak najtrudniejszą drogę do pokonania do góry. Wtedy najwięcej tej wilgoci z drzewa, smoły i wszystkiego, co nie chcemy, żeby nam trafiło do mięsa. Odbijam się w rurze. Odbijam się. W super czapce jestem. Ale wiercenie tutaj dałem, widzicie, silikon żaroodporny, bo wiercenie w tej szlachetnej rurce jest bardzo, bardzo ciężko idzie. Trzeba mieć jakąś małą szlifierkę, żeby po prostu ja wierciłem wiertłem stożkowym, to wszystko rozwiercałem, no nie, i tam takie zadziory, wszystko wchodzi do środka i trzeba to szlifować ze środka jednak. Przy odpaleniu wentylatorek nastawia się na maksa, na 12 V, żeby dmuchał najmocniej, a później jak już się wszystko rozpali, to się zmniejsza gdzieś na 6 V, żeby dym. Zaraz odpalimy, zobaczymy. Tutaj mocno zabiłem, nie wiem, czy jedną ręką dam radę to wyjąć teraz. Może dam radę. Wychodzi powoli. O, widzicie, cały jest wiórki. Wiórki robione strugiem elektrycznym. I tutaj jest olcha, jabłoń, troszeczkę wiśni i troszeczkę śliwki namieszałem. Powinno to teoretycznie, jakby były, te wiórki nie są za dobre, bo to powinna być taka grubsza rąbanka. O. Taka grubsza rąbanka to powinna 12 godzin się palić. O. Niektórzy o te dekle, bo on kosztuje 4 dychy, niektórzy te dekle sobie z drzewa dębowego toczą i jest dobrze, bo on wtedy nie zakleszcza się w tej obudowie. O, tak to wygląda. W środku jeszcze grzałki nie ma. Tutaj ten otwór do wędzenia tradycyjnego. Na razie zasłoniłem z tamtej strony, zatkałem rurę szmatą. Mam 4 kawałki mięsa. Zrobiłem kijki. O, a teraz ich chyba nie wyjmę. Trochę te kijki zrobiłem za sztywne.
Mucha wleciała, widzicie, skurwysyństwo. Zaraz ją dymem wygonimy. I tutaj jeszcze, tu jest jeszcze rura. O, tędy będzie wychodził dym. Widzicie, i jeszcze podczepiłem wiaderko i taki mały deflektorek z blaszki, żeby te spaliny. Jeszcze tutaj dym się będzie rozbijał i powinno coś tu kapać. Nie wiem, jak dużo tego będzie kapało, ale... O, i tak o. Z góry oczywiście deska, dachu jeszcze nie ma. No i tutaj rura 50 jako komin. Dałem na razie tak do boku, bo ona pójdzie tutaj, pójdzie w bok i pójdzie tędy. Tu będzie dach jeszcze. Zrobię. O, zabezpieczona siedzi w tym. Zabezpieczyłem blachą aluminiową. Rozwiertak 50, taką trochę większą chyba robi dziurę. O, widzicie? I tam siedzi ten plastik z góry, dałem silikon. I to siedzi, powinno być szczelne w miarę, nie? O, posprzątałem, no i zobaczymy. Zrobimy odpalenie. Powinno się odpalać z zapalniczki niedobrze. Nie wiem, czy w ogóle odpala. Widzicie? Pali się. Już załapało. A chyba zgasło. Powinno palniczkiem się. Może się pali, nie wiem. Zaraz zobaczymy. Dym jeszcze chyba nie bucha. Nie, nie rozpaliło się jeszcze to. Ciągnie tym otworem. Może za mało powietrza jest po prostu. Chociaż, o, powoli, patrzcie, dym idzie do słoika. Jak idzie dym do słoika, znaczy, że układ jest dobry. Powoli się sączy. Wentylatorek dmucha. Tutaj już czuć dymem, ale jakoś słabo idzie jeszcze na razie.
Nie rozpaliło się to chyba dobrze. Jeszcze, oj, chyba się dobrze to nie rozpaliło. O, zaczyna coś buchać. O, zaczyna dymek iść. O, widzicie, rozpaliło się. <laughs> Dymi. Patrzcie, jak daje dym. Zaraz będę stąd zwiewał. Kopci jak stary Ursus. Nie wiem, mam na 12 V nastawione, a przestało. Chyba dobrze się jeszcze... O, jest. Idzie. Powoli. Mucha powinna stąd uciec. Trzeba ją będzie trochę wykopcić. Przez chwilę. No, coś nierównomiernie. Nie odpala się chyba dobrze, nie odpaliło się jeszcze. Takimi falami idzie dym. Pachnie ładnie. Już czuję wędzoneczkę. I będzie to na zimno. Jak widać, na razie jeszcze nie ma grzałki, nie ma żadnej elektroniki. Robię dwie szynki i dwa schaby jako dojrzewające. Moczyłem w solance przez 5 dni. Mięsko zaraz wam pokażę, jak wygląda. I później suszyłem jeszcze prawie 2 dni. Parę godzin pod wentylatorem. No i idzie dym. Dobrze się to chyba jeszcze nie rozpaliło. Zaraz zobaczymy, czy to się pali, czy nie pali. Coś tu nie widać, żeby się to paliło. Potrzebny jest drucik. Na razie się rozłączę z wami. Pali się. Widać, jak się pali, widzicie? Nie za dobre to wióry ze struga. Może za szybko się będą wypalały i nie będą opadały, bo są takie sprężyste bardzo.
Jak w środku jest dym. O, widzicie? Ile dymu. O, teraz to się odpaliło. Dym bije porządnie. O, widzicie, jak daje dym? Teraz to daje.